Lubię adrenalinę, lubię walkę, rywalizację.
Jestem silny, chcę walczyć i kocham to, co robię.
Moim marzeniem jest wygrać Mistrzostwa Świata z reprezentacją Polski.
Jesteśmy w Dublinie, pierwszy w historii międzynarodowy obóz juniorski ampfutbolowy. I co tu się dzieje? Juniorzy z 5 krajów, 35 dzieciaków przyjechało, żeby razem trenować, grać w amp futbol i bawić się tą piłką. Marzymy o tym, żeby tych dzieci było coraz więcej, z coraz większej ilości krajów. Chcielibyśmy, żeby te obozy były organizowane regularnie. Chcemy jako Europejska Federacja robić to co roku. W tej chwili mamy właśnie tych 4 chłopaków w tym wieku juniorskim, którzy po prostu dołączyli do naszych klubów, które już istnieją w całej Polsce i cały czas szukają nowych zawodników. Trenują razem z seniorami i ci najstarsi też już zaczynają grać w klubach w seniorskiej piłce.
Zostaliśmy podzieleni na trzy grupy. Niebieską, czerwoną i czarną. Niebieska grupa jest bodajże od 5 do 8 lat, czerwona od 8 do 12 i czarna od 13 do 16. I te numerki po prostu były przydzielane zawodnikom od najmłodszego rocznika do najstarszego. Ja akurat jestem numer 27.
Absolutely having the most fantastic time.
Mój syn Rio przeżywa tu fantastyczny czas i cieszy się każdą minutą.
He's really, really enjoying every single minute of it.
Jego marzenia się spełniają.
It's a dream come true for him to play for his country.
To, czego chce, to reprezentować swój kraj.
It's what he's always wanted to do. He's always wanted to represent his country.
Chce też być piłkarzem Premier League. To dla niego niesamowite doświadczenie, bo jest tu z innymi dziećmi z podobnymi ograniczeniami, a to dodaje pewności siebie.
He wants to be a Premier League footballer. And this is just an amazing experience for him to be with all the other limb different children. They all feel so confident and they're having the time of their lives.
To jeden z najpiękniejszych momentów w jego życiu.
I feel like I'm getting better and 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 better.
Czuję, że ciągle staję się lepszy i lepszy i lepszy i lepszy i lepszy i lepszy.
A ile masz lat?
7, nearly 8.
7, prawie 8.
When you look at the parents, it's cold in here.
Kiedy patrzysz na tych rodziców, tu jest zimno, oni stoją, ale zobaczcie, uśmiechają się, są szczęśliwi, bo ich dzieci są szczęśliwe.
They're doing nothing but standing around. Yet look at them, they're all smiling. They're happy because their kids are happy, because they can see that there's a future for their kids in sport.
Widzą, że mogą mieć przyszłość w sporcie.
Chudziutkie, drobniutkie.
Ale szybki jest.
Dobra!
Stwierdziłam, że zapominam, której ręki nie ma mój syn. Często go traktuję jak pełnosprawną osobę i się ucieszyłam, że nie mam tak tylko ja. Tata Krystiana stwierdził, że też czasami zapomina, więc myślę, że to jest dobry objaw. Traktujemy ich jak pełnosprawne dzieci i myślę, że dzięki temu, że tak jest, oni są tutaj, bo gdybyśmy ich głaskali i że tak powiem, dawali taryfę ulgową, myślę, że my od nich musimy jeszcze wymagać więcej niż od pełnosprawnych dzieci.
O, kule lecą, to już jest dobrze.
And saw them for the first time a couple of months ago, and I ended up training with them and getting involved.
Pierwszy raz trenowałem z nimi kilka miesięcy temu i byłem zaskoczony poziomem ich gry.
And I was really surprised by the quality.
Byli nawet lepsi ode mnie.
They got the better of me that day.
Dziś też oglądałem mecze dorosłych chłopaków, pokazali trochę niesamowitych umiejętności.
So yeah, and again, watching the game today, some amazing skills. So I'll listen on their crutches, but listen, we're all here for one thing, and it's the love of the game.
Wszyscy tu jesteśmy z tego samego powodu. To miłość do piłki i te uśmiechy na buziach dzieci to coś niesamowitego.
And yeah, it's amazing to, I said, watch and see the smiles on the kids' faces.
To nie rozumiem. Is he okay? Language. All right.
Trudna ta droga na szczyt się okazuje.
Tak, bardzo.
No ale co się stało? Czemu płacze?
No, bariera językowa generalnie. Musi uczyć się angielskiego.
Otwieramy akademię w Warszawie, ale szukamy tak naprawdę zawodników i dzieciaków z całej Polski. Dzieciaków po amputacjach, dzieciaków z wadami kończyn, po to, żeby właśnie założyć taką szkółkę wzorem angielskiej czy wzorem irlandzkiej i rozwijać tą piłkę juniorską. W przyszłym roku zaprosić do siebie może Irlandczyków, Anglików albo zorganizować taki obóz.
And I think on of maybe 20 years or 16 years, and our sport will become a Paralympic sport.
Za 20 lub 16 lat ten sport będzie sportem paralimpijskim. Jestem tego pewien.
We got to stage 2 last time, and it will definitely become a Paralympic sport.
I kiedy patrzę na te małe dzieci, to może właśnie one za te 16 lat będą paralimpijczykami.
When I look here and I look at the small children now, in 16 years' time, some of these will be household names, and they'll be going to a Paralympic.
Dlatego ten weekend jest dla nas bardzo ważny. Wyznaczamy kierunek rozwoju i przyszłości tej dyscypliny. Jeśli chcemy, żeby miała długą przyszłość, to właśnie te dzieci są naszą nadzieją.
So it's very important that we get to the stage. The children are the future of our game.
Jak mogę zachęcić? No ludzie, nie siedźcie w domu, wyjdźcie na boisko, zapraszamy na treningi.